Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zaczynamy sobie nowy tydzień. Zaczynamy sobie od dwóch samochodów, które są na dobrą sprawę na tym samym poziomie, bo mamy Mercedesa E-klasę na full body P P F i mamy B M W pięć też na full body P P F. B M W się już rozbiera, przygotowuje do oklejania, zaraz sobie tam pójdziemy, oczywiście będę Wam pokazywał, jak kleimy i tak dalej. A tutaj mamy Mercedesa srebrnego i też myślę, że dzisiaj sobie w niego wlecimy, będziemy oklejać całości. Plus dodatkowo tutaj i w B M C, i w Mercedesie są jeszcze progi do zabezpieczenia, wnętrze. Mm, no i powłoki na felgi, na szyby, na tapicerkę wewnątrz pojazdu. Ja Wam powiem jedną rzecz. Akurat w ubiegły weekend miałem, e, szkolenie z folii P P F. Szkoliłem jedną osobę, e, dzięki czemu mogłem się na niej skupić w stu procentach. E, trochę, że tak powiem, nie wierzę w szkolenia, gdzie mamy cztery pięć osoby i oklejamy sobie przez dwa dni full fronta, bo na dobrą sprawę to te osoby się niczego nie nauczą. Kleją powiedzmy po słupku, mm, piano black, okleją po klamce, też w zależności ile będzie czasu. Eee, no i, że tak powiem, to mogą się nauczyć, ale na przykładzie na przykład samochodu, jak robimy sobie full front, czyli zderzak, błotniki, maska plus te słupki, czoło dachu i tak dalej, mm, no to cztery czy pięć osób jeden róg, że tak powiem, folii na masce sobie złapie i nic więcej. Nie będą wiedzieć, jak mają rozciągnąć tą folię, mm, w każdym, że tak powiem, kierunku. E, I to jest to szkolenie takie na cztery pięć osoby, to jest takie, takie bardziej, że tak powiem, dostajesz ten certyfikat i, i byłeś na tym szkoleniu, ale kompletnie moim zdaniem się niewiele można z tego nauczyć. I kleiliśmy sobie A cztery, która tutaj stoi. Tutaj jest chłopaków od autoserwisu, yy, ten samochód. No i tak jak mówiłem, kleiliśmy full froncika. No auto ma też ze sobą jakiś przebieg, ale yy, i ma sporo odprysków w zasadzie, no ale mogliśmy sobie z tego samochodu skorzystać, za co bardzo dziękujemy. Powiem szczerze, że jak na stan właśnie lakierniczy tego samochodu, no sporo odprysków, yy, jeszcze czarne unii w zasadzie, czyli trochę porysowany, gdzieniegdzie ma zmatowienia i tak dalej. To ta folia, folia właśnie fajnie przykryła nam dużo że właśnie takich rzeczy i wybłyszczyła na tyle ten lakier, że myślę, że jak nie będzie zakurzony, jak jest w tej, w tej, w tej chwili, jak wyjdzie słoneczko, to bardzo fajnie będzie wyglądać, wy-, widać odcięcie tam, gdzie jest folia, a tam, gdzie tej folii nie ma, bo w zasadzie mamy pod tą folią taki klarowny, ładny, przejrzysty lakier bez właśnie rys. No, odpryski są, ale to wiadomo, muszą być niestety, bo tego się nie da zgubić aż tak, jakbyśmy chcieli.
Eee, I tak się śmiałem właśnie do właściciela, mówię, zobaczysz ten samochód po klejeniu frontu, to będziesz chciał doklejać resztę, bo naprawdę fajnie wyglądał, jak żeśmy sobie już ten samochód wykańczali. Eee, ten przód był naprawdę bardzo głębokim połysku, szklistości, ładnie się prezentował. Pokazuję Wam B M E pionę, którą sobie robimy. Co tam sobie porozbieraliśmy przy tym samochodzie. Żeby poukrywać folię, oczywiście wyleciał sobie tutaj taki plastyczek z oznaczeniem pięć, e, zaślepka haka, listwy przyszybowe, klameczki. Tutaj jakby lusterka nie musimy demontować, bo mamy sporo miejsca, żeby tą folię tam wepchać. Także taki plus. Z przodu w zasadzie jedynie co to wyleci pewnie zaślepka haka, aczkolwiek tutaj jest piano black, my to zazwyczaj wycinamy, jest to ładnie dopasowane, także nie musimy, że tak powiem, tutaj rzeźbić. Reszta zderzaka jest powiększona pół centa, żeby pochować tą folię tutaj w te wszystkie szczelinki. I tak dalej. Z, z maseczki wyleciał sobie emblemat z tutaj dachu te listwy, gdzie możecie zobaczyć, że zostały jeszcze mocowania. Dach jest szklany, także tutaj mamy mniej pracy przy tym samochodzie. Walczymy z lampami. No i działamy sobie.
Moi drodzy, pierwszy samochód mamy już gotowy, mianowicie E-klasę została oklejona. Ja właśnie sobie nią wyjechałem, żeby porobić zdjęcia. Jest parówa totalna, najcieplejszy dzień w tym tygodniu. Niby ma być trzydzieści chyba siedem stopni. Rano o godzinie dziesiątej było trzydzieści cztery, także bardzo to możliwe. Naprawdę fajnie praży. Na szczęście nie jest to upierdliwe słońce pod takim względem, że mamy duszno, a to najbardziej przeszkadzające. Pokazuję Wam, jak wygląda E-klasa po zabezpieczeniu folią bezbarwną P P F Titan Pro w całości. No nawet powiem Wam szczerze, że srebrne czy białe samochody mogą dobrze wyglądać, bo naprawdę szklistości ten samochód nabrał. Wygląda bardzo fajnie. Wszystkie elementy lakierowane, plus reflektory, przód, tył zostały zabezpieczone folią. Na felgi wleciała powłoka ceramiczna, na szyby powłoka hydrofobowa. No i tapicerka wewnątrz pojazdu też oczywiście została zabezpieczona, żeby jak najdłużej wyglądała, jak najświeżej. I co? Myślę, że super efekt. Ja wyjeżdżam kolejnym samochodem, B M ą Pioną i też robię zdjęcia i ogryweczkę Wam. Kolejny samochód, moi drodzy, tak jak mówiłem, B M A Piona, też oklejona w całości bezbarwną folią ochronną Safety Titan Pro. I oczywiście ta sama śpiewka na felgi powłoka, na szyby powłoka, na tapicerkę wewnątrz pojazdu powłoka. I też prezentuje się bardzo fajnie. Akurat w tym samochodzie jest sporo elementów lakierowanych, bo i ten próg, on w zasadzie jest nawet w piano blacku, czyli w tym kolorze, w tym wykończeniu co słupki B na przykład. No sporo ma ogólnie B M K zazwyczaj piano blacków, bo i w zderzaku z przodu i z tyłu i tak dalej. Wszystko jest zabezpieczone bezbarwną folią ochronną, także nie będzie nam się tak uszkadzać. Znaczy w zasadzie się nie będzie uszkadzać, no po to jest ta folia, żeby się nie uszkadzała. Eee, będzie wszystko fajnie, ładnie wyglądać, błyszczyć się i elegancko odpychać wodę i brud. Możecie zobaczyć tutaj cały ten dyfuzor aż zachodzi do samych kół. To jest piano black. Reszta auta jest w, w metaliku, czyli mamy sobie pigmencik w, W lakierze. No i wygląda oczywiście też bardzo fajnie. Ja pstrykam foteczki. A i no, kluczyk za daleko, już, już jej się pajacuje. E, tak, w sumie cykam foteczki i się z wami żegnam. Alfa wam pokażę w następnym odcinku ze względu na to, że dopiero wyjedzie w następnym tygodniu. Zostawimy sobie ją przez cały weekend, żeby zobaczyć, czy przypadkowo coś się tam nie wydarzyło, coś się nie odkleiło, bo auto jedzie do Hiszpanii i tyle. I go nie widzimy już w zasadzie. I ważny, ważna rzecz jak po oklejaniu jest taka, żeby przyjechać do nas na kontrol po mniej więcej trzech czterech tygodniach, żebyśmy sobie mogli zobaczyć, czy wszystko jest w porządku z folią, ewentualnie zrobić korektę, jakieś docinki, czy coś tam, że tak powiem, się małego, drobnego odkleiło. No i ewentualnie też jakby się coś odkleiło poważnego, no to wymieniamy to w ramach gwarancji i tak dalej. No co, żegnam się z wami. Tak jak mówiłem, Alfa pokażę w następnym odcinku. Żegnam się z wami, moi drodzy, zapraszam was do oglądania kolejnych filmów, zapraszam was na wszystkie nasze media społecznościowe, możecie sobie zobaczyć na Instagramie czy Facebooku nasze storysy, które dodajemy codziennie po kilka sztuk, kilka, kilkanaście w zależności od dnia, co robimy na bieżąco. I zapraszam też, też do oglądania naszych rolek, które sobie wstawiamy właśnie na wszystkich platformach, które możemy, gdzie możemy wstawić, czyli TikTok, Instagram, Facebook i YouTube Store. Co więcej? A, zapraszam Was do obserwacji Safety P P F Poland, też ważna rzecz. Wpadajcie tam do nas, żeby sobie zaobserwować, zobaczyć, co tam się ciekawego dzieje. No i jak jesteście z branży, to zapraszam do zamówień folii, testowania folii. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej.